Zgodnie z różnymi źródłami niepokojące słowa papieża Franciszka dotyczyły trzeciej tajemnicy fatimskiej. Proszę pozostańcie z nami, gdy niedługo ujawnimy dokładne słowa i ich znaczenie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się na kanał i polub ten film. Kościół katolicki pod przewodnictwem świętego Ojca Franciszka wreszcie ujawnił światu treść trzeciej tajemnicy fatimskiej. Ten historyczny moment, tak długo oczekiwany i obawiany, wywołał strach i niepokój zarówno wśród obecnych, jak i tych, którzy usłyszeli wiadomość. W dniu ogłoszenia plac Świętego Piotra był pełen wiernych i ciekawych. Papież Franciszek ze wzrokiem pełnym powagi i współczucia zwrócił się do tłumu mocnym, ale pełnym emocji głosem. Zaczęto ujawniać szczegóły tajemnicy, która przez dziesięciolecia pozostawała owiana tajemnicą. Matka Boża ukazała się pastuszkom z Fatimy i objawiła im trzy tajemnice, oznajmił papież. Dziś, z ciężkim sercem i niezłomną wiarą, dzielę się z wami trzecią i ostatnią tajemnicą, objawieniem o losie ludzkości i naszej pilnej potrzebie powrotu do wiary. Trzecia tajemnica, ujawniona przez papieża, opisywała przerażający scenariusz zniszczenia i niepokoju. W wizji ziemia drżała, a ludzkość stała przed ogromnymi wyzwaniami. To objawienie jest wezwaniem do wzmocnienia wiary przez wszystkich i przygotowania się na trudne czasy, które mogą nadejść. Niebiosa gwałtownie się ściemniły, a morza wzrosły w gigantyczne fale. Miasta, dawniej symbole dumy ludzkiej potęgi i ambicji, leżały w ruinach. Ludzkość, pochłonięta własną pychą i uwięziona w konfliktach, stała bezsilna wobec dzikiej furii natury. Jednak tajemnica nie kończyła się tam. Papież Franciszek kontynuował. W środku tych katastrofalnych wydarzeń Dziewica Maryja ujrzała ludzkość rozdartą nie tylko przez wojny i konflikty, lecz również przez powszechną plagę nienawiści i obojętności. Ta wizja służy jako poważne ostrzeżenie, aby wszyscy się nawrócili i powrócili na drogę pokoju i współczucia. Papież wspomniał także o konkretnej nacji, której działania pogłębiały globalną niestabilność. Choć unikał bezpośredniego wymienienia nazwy kraju, intencje były jasne dla wielu. Jedna nacja swoim postępowaniem sieje nasiona niezgody i konfliktów na całym świecie, stwierdził papież. Jej decyzje zagrażają światowemu pokojowi i destabilizują narody. Te słowa natychmiastowo przywołały obraz supermocarstwa, które od dawna znajduje się w centrum geopolitycznych napięć. Spektrum konfliktu wydawało się bardziej nieuchronne niż kiedykolwiek wcześniej, zmuszając wszystkich do refleksji nad własnymi działaniami i pilną potrzebą promowania pokoju i solidarności. Zagrożenie globalne, które już obecnie tkwiło w zbiorowej psychice, nagle stało się bardziej namacalne i nieuchronne. Być może najbardziej zaskakującą częścią tajemnicy było to, co mówiło o możliwym powrocie Jezusa Chrystusa.
Z nadzieją w oczach papież Franciszek ujawnił: w szczycie tych czasów ucisku obiecano nam, że nasz Pan zstąpi z niebios. Będzie to czas sądu i odkupienia, czas, w którym dusze będą ważone, a wieczne przeznaczenia ustalone. Te słowa pełne nadziei i lęku obudziły w sercach wiernych mieszankę pełną szacunku, zdumienia i boskiego oczekiwania. Powrót Chrystusa, od dawna zapowiadany, teraz wydawał się zdarzeniem namacalnym i nieuchronnym, zdolnym nieodwracalnie zmienić bieg historii ludzkiej. Kończąc swoje przemówienie, papież Franciszek zwrócił się z gorącym apelem do wszystkich wierzących. W tych trudnych czasach błagam was, abyście umocnili waszą wiarę. Kupcie różańce, odmawiajcie codziennie święty różaniec i szukajcie pocieszenia w Kościele. Módlcie się z rosnącym zapałem i intensywnością, bo tylko przez modlitwę i pokutę możemy liczyć na złagodzenie boskiego sprawiedliwości i szukać miłosierdzia Bożego. Słowa papieża odbiły się głęboko, pobudzając wszystkich do refleksji nad znaczeniem wiary i modlitwy jako środków radzenia sobie z nadchodzącymi wyzwaniami. Przesłanie było jasne. W czasach wielkiego ucisku jedność i oddanie będą kluczowe dla odnalezienia pokoju i zbawienia. Jako pilny i uniwersalne wezwanie ludzie, głęboko poruszeni tym oświadczeniem, zwrócili się do wiary i wspólnoty w poszukiwaniu pocieszenia. Kościoły wypełniły się wiernymi zatopionymi w modlitwie. Różańce stały się emblematami nadziei i ochrony, a większa świadomość okazji przeniknęła każdy zakątek świata. Podczas gdy przesłanie papieża nadal rezonowało w sercach i umysłach, wielu zaczęło rozważać głębokie implikacje tajemnicy fatimskiej. Wezwanie do nawrócenia i pokuty nie było nowym pojęciem, ale powaga obecnych okoliczności nadała temu wezwaniu niezrównane poczucie pilności. Trzeci sekret fatimski z jego przerażającymi wizjami zniszczenia i przebłyskami nadziei służył jako potężna metafora dla ludzkości w świecie coraz bardziej pustoszonym przez konflikty, podziały i katastrofy naturalne. Wezwanie do wiary i modlitwy wyłoniło się jako jedyny sposób na pokój i zbawienie. Objawienia papieża podkreśliły także inną głęboką prawdę. Znaleźliśmy się w punkcie krytycznym, na rozdrożu decyzji. Każdy jednostka, każdy naród zmagał się z wyborem. Mogliśmy podążać dalej znaną ścieżką nienawiści i podziałów, albo mogliśmy wyruszyć na transformującą ścieżkę miłości i współczucia. Przesłanie było jasne. Ludzkość miała odpowiedzialność wyboru nowego kursu, opartego na wierze, jedności i nadziei, aby pokonać wyzwania i znaleźć prawdziwy pokój. Połączenie. To było wyzwanie, które przedstawiło przesłanie Fatimy. Niepokojące wizje nadchodzących katastrof nie były nieuchronnym wyrokiem, ale wyraźnym wezwaniem do działania.
Wciąż był czas na zmianę kursu, na szukanie pokuty i powrót do Boga, ale piasek w klepsydrze się kończył, a decyzje podjęte dzisiaj determinowały nasze jutrzejsze przeznaczenie. Na całym świecie społeczność międzynarodowa odpowiedziała na ujawnienie trzeciej tajemnicy różnorodnymi reakcjami. Niektórzy liderzy religijni i polityczni przyjęli wezwanie papieża jako promyk nadziei i zaproszenie do jedności w poszukiwaniu pokoju. Inni podchodzili do tego z sceptycyzmem, ale duch modlitwy i pokuty rozkwitał w każdym zakątku świata. Ludzie poruszeni wizją Fatimy szukali sposobów na wkładanie się w sprawę pokoju i pojednania w swoich społecznościach. Pomimo powagi przesłania, promyk nadziei świecił w słowach papieża. Obietnica powrotu Chrystusa, choć towarzysząca uczuciu bojaźliwego C C I, oferowała pociechę i cel. Służyła jako poruszające przypomnienie, że nawet w środku cierpień wiara i wspólne działanie mogły prowadzić ludzkość ku lepszemu przyszłości. Obecne i przyszłe próby nie oznaczały, że zostaliśmy porzuceni. Bóg szedł z nami, a Jego miłość i miłosierdzie były dostępne dla tych, którzy Go szukali z prawdziwym sercem. Przygotowanie duchowe stało się głównym zmartwieniem wielu osób. Konfesjonały zanotowały wzrost liczby penitentów. Adoracja eucharystyczna przyciągała większe i bardziej gorliwe tłumy, a sakramenty były traktowane z odnowionym szacunkiem za ich znaczenie. Pokuta i osobiste umartwienie, praktyki, które wydawały się zapomniane w wielu środowiskach, zostały odkryte na nowo jako potężne środki oczyszczenia duszy i wstawiennictwa za świat. Trzeci sekret fatimski miał również niezaprzeczalny apokaliptyczny ton, który wymagał uwagi. Wizje zniszczenia i boskiego sądu przywoływały biblijne obrazy apokalipsy. Skłaniało to wiernych do refleksji nie tylko nad ich osobistym przeznaczeniem, ale także nad kolektywnym losem ludzkości. Apokalipsa ze swoimi zapowiedziami kataklizmu i odnowienia była postrzegana nie tylko jako koniec, ale jako nowy początek. Obietnica powrotu Chrystusa niosła ze sobą nadzieję na transformację, nowe stworzenie, w którym wreszcie objawi się boska sprawiedliwość. Słowa papieża zachęcały wiernych do umocnienia swojej wiary i przygotowania duchowego, rozumiejąc, że nawet w obliczu wielkich wyzwań obecność boska i obietnica odkupienia pozostawały niezmienne. Pełniąc Królestwo Boże, rola Kościoła nabrała jeszcze większego znaczenia. Papież Franciszek wezwał pasterzy do prowadzenia swojego stada z mądrością i odwagą. Kościół miał być latarnią w nocy, stabilnym przewodnikiem w czasach niepewności i strachu. Jego misją było podniesienie słabych, pocieszenie strapionych i głoszenie nadziei zbawienia. Objawienia w Fatimie, szczególnie trzeci sekret, uznano za świadectwo ciągłej wstawiennictwa Maryi dla ludzkości.
Matka Boża w swojej bezgranicznej macierzyńskiej miłości nigdy nie przestała się za nas modlić i zapraszać do nawrócenia. Jej objawienia były manifestacją Bożego miłosierdzia, pilnym wezwaniem do powrotu do serca przesłania ewangelicznego. Jedną z trwałych obietnic Fatimy było zwycięstwo niepokalanego serca Maryi, zapewniające, że pomimo prób, ostateczne zwycięstwo należeć będzie do Boga i Jego wiernych. To zwycięstwo, interpretowane jako era pokoju i odnowienia duchowego, zainspirowało wielu do umocnienia swojej wiary i dążenia do życia w większej pobożności. Objawienia papieża Franciszka nie tylko podkreśliły powagę czasów, ale także odnowiły nadzieję i determinację do życia zgodnie z naukami Chrystusa. Droga wiary, wzmacniana przez przesłanie Fatimy, wyłaniała się jako jedyna prawdziwa droga do odkupienia i trwałego pokoju. W odpowiedzi na to wezwanie społeczności na całym świecie jednoczyły się w modlitwie i działaniu, szukając osobistego i zbiorowego przemiany. Przesłanie Fatimy nie było więc tylko ostrzeżeniem, lecz zaproszeniem do duchowego odrodzenia, prowadzonego przez miłosierdzie Maryi i obietnicę pełni Królestwa Bożego. Zwycięstwo niepokalanego serca Maryi według wielu miało zapoczątkować nową erę pokoju i wiary. Przesłanie papieża z jego wyraźnym wezwaniem do modlitwy i pokuty było postrzegane jako krok w kierunku tej ery łaski. Oddanie się niepokalanemu sercu stało się potężnym środkiem poszukiwania wstawiennictwa Matki Bożej w tych burzliwych czasach. Trzeci sekret Fatimy, z jego poważnym ostrzeżeniem o zniszczeniu i błyskami nadziei, stanowi mocne i pilne przestrogę dla ludzkości. Słowa papieża Franciszka pełne powagi i nadziei wciąż rezonują w sercach i umysłach milionów ludzi. Papież podkreślił znaczenie modlitwy i pokuty jako drogi do uniknięcia przewidywanych katastrof i osiągnięcia obiecanego pokoju. Oddanie się niepokalanemu sercu Maryi stało się symbolem nadziei, jednocząc wiernych w duchowej podróży odnowy i wiary. Przed pożegnaniem istnieje jeszcze ważne przesłanie papieża, które wkrótce zostanie przekazane. Aby dowiedzieć się, co się wydarzy, nie zapomnij śledzić nadchodzących komunikatów. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się na kanał i polub ten film, aby nadal otrzymywać aktualizacje na ten kluczowy temat. Duchowa podróż zaproponowana przez papieża Franciszka, zainspirowana objawieniami w Fatimie, jest zaproszeniem dla nas wszystkich do refleksji nad naszymi działaniami i poszukiwania Bożego miłosierdzia poprzez modlitwę i pokutę.